Dzień dobry, z tej strony Arkadikuss, czas na 22 odcinek gamingowego przeglądu tygodnia. Dzisiejszy tydzień zdominowany był, czego można było się spodziewać, relacjami z The Game Awards. Zaczynamy od Wiedźmina 3, który na The Game Awards 2015 spośród 5 kandydatów dostał tytuł Gry Roku. I nagle, po wielu, wielu latach, wreszcie to polski wielki kawał kodu stał się światowym hitem numer 1. No inaczej być nie mogło.
And the winner for Game of the Year 2015 is The Witcher 3.
Wiesiek został wybrany jako najlepszy, a przecież słabej konkurencji nie miał. Inni kandydaci to Bloodborne, Fallout 4, Metal Gear Solid, Phantom Pain i Super Mario Maker. CD Projekt Red zostało też uznane za najlepsze studio deweloperskie tego roku.
Thank you very much, Conan. Five amazing developers, and the Game Award for Developer of the Year goes to CD Projekt Red for The Witcher 3.
All the way from Poland, where sex on unicorns it's a common thing.
O pozostałych kategoriach wspomniałem w poprzednim odcinku gpt, do którego zapraszam. Chłopaki z CDPR-u na pewno nie oglądają tak małego kanału jak mój, ale cholernie szczerze i z całego serca im gratuluję, bo kibicowałem im jak polskiej reprezentacji. Przy okazji światło dzienne ujrzała też reklama zapraszająca i namawiająca nas do kupienia Season Passa. No po tylu tytułach i takich ocenach to Season Pass to raczej oczywistość, nie potrzebująca reklamy.
You've played the best RPG of 2015, the winner of over 250 awards, with over 6 million copies sold. Now, get ready for more gut-wrenching action and 30 hours of jaw-dropping open-world exploration. The Witcher 3 Expansion Pass, available now.
Trzeba przyznać, że Psyonix nie próżnuje. Studio, które również zgarnęło swoje statuetki na tga jako najlepsza gra sportowa i niezależna, zapowiedziała kolejne DLC i tym razem darmowe, a przecież niedawno premierę miało Chaos Run. Nowe DLC nawiązywać będzie do Portala, ale to nie wszystko, bo do gry dodane będą też dwa auta nawiązujące do gier Halo i Gears of War, ale dostęp do nich otrzymają tylko posiadacze zielonej konsoli. Tak jest, oznacza to, że Rocket League trafi na Xbox One już w styczniu. Zostało to ogłoszone na The Game Arena i okraszone moim zdaniem świetnym trailerem.
Kolejna wstawka z TGA, tym razem coś, na co również bardzo czekałem. Kolejny trailer z Uncharted 4, A Thief's End. Nawet bez oglądania wiadomo, że czeka nas kolejna dawka mega kinowej akcji. Krótko, ale intensywnie. Jak zawsze w stylu Naughty Dog.
Oh, scusi.
You're not supposed to be back here.
Well, neither are you. But I'll tell you what, I won't tell anyone if you don't.
You have something I want, and you're going to give it to me.
Really? Well, I'm flattered, but I'm afraid I'm spoken for. Oh, if you'll excuse me.
I'm not in the mood for games. Give me the crucifix.
Lady, you're lucky I'm a gentleman. Because if I weren't, I would...
You'd what?
All right, fine. Just remember, I didn't want to do this.
Let's see what you've got.
Good to see you're alive, little brother. You got a treasure to find.
Watch out! I'll take that. Got this, I got this. I don't got this!
Swoją drogą, ostatnio ogrywałem ponownie wszystkie trzy części Uncharted i na tym kanale będziecie mogli usłyszeć, czy warto według mnie po takim czasie do nich wracać. I przy okazji też, wczoraj wystartowała beta Multi Uncharteda. Beta skończy się 14 grudnia. Świetny trailer opublikowali twórcy Mighty No. 9, nadchodzącej platformówki, która trafi na praktycznie wszystkie platformy do grania, a która z samego designu przypomina mi Megamena.
This is Mighty Number 9, and all it wants to be is fun and challenging and fun and replayable as hell.
Sama gra ma mieć premierę 9 lutego i miejmy nadzieję, że się nie przesunie.
And oh, did I mention fun?
Bring it on.
Gra zebrała fundusze na Kickstarterze i co ciekawe, kwota docelowa została zebrana raptem w 2 dni po założeniu akcji.
And there's a million ways to play this game. You like fighting bosses?
Na jej końcu, po dodaniu wielu nowych poprzeczek, zebrała 400% początkowo zakładanej kwoty.
Boom! Boss Rush mode, baby!
No, przy takich trailerach to nie dziwota.
You want to tackle all the challenges we got? On it. Here's a challenge mode for you. Next. Oh, what's that? Make it harder. You asked for it. One hit death maniac mode. But that's just what we call it. You'll be calling it,
Why are you doing this to me?
And of course, you can go online and team up or face off against your friends or strangers, or even that weird dude who lives down the street whose name is probably Vernon or some other creepy thing.
What just happened?
Sorry, got lost there. Check out this montage. And this is all just the beginning. So what are you waiting for? Mighty Number 9, available February 12th. Bring it.
EA ma gest. I dalej oferuje nam Jade Empire za darmo. Ten osadzony w orientalnych klimatach tytuł z gatunku RPG w swoim czasie zgarniał masę pozytywnych ocen. Jeśli nie mieliście jeszcze okazji, by w Jade Empire zagrać, teraz ta szansa sama się pojawia. Gra się zauważalnie zestarzała, ale jak to mówią, za darmo to i ocet słodki. Link do gry znajdziecie w opisie. Premiera This War of Mine, The Little Ones na PlayStation 4 coraz bliżej, bo już 29 stycznia.
Life.
Deweloperzy, czyli polskie 11-bit Studios, opublikowali krótki, ale cholernie klimatyczny, jak zawsze zresztą, trailer zawierający fragmenty rozgrywki.
It's about being squeezed in a moving crowd, dealing with the assholes in the office, getting stuck in the traffic 5 days a week,
Dla tych, którzy ostatnich kilka miesięcy przespali, jak sam tytuł wskazuje, DLC The Little Ones wprowadza do gry dzieci, które, jak to dzieci, mimo toczącej się w growym świecie wojny, mają swoje problemy, którymi również trzeba się zająć.
spending money on the next must-have thing to end the day with a little hating you without a reason. I wish I had problems like these. Yeah, I wish I had such problems. But I don't.
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat.
Kto by pomyślał, że w 2015 roku będziemy mówić o Grand Theft Auto San Andreas z 2004 roku i to nie w kwestii jakiejś modyfikacji, a premiery. Tak jest, ta przez wielu uważana za najlepszą z całej serii i słusznie, część po 11 latach wylądowała na PlayStation 3. Teraz za cenę 60 zł można ściągnąć ją na PSN-ie na swoją posiwiałą już nieco czarnulkę. Nieco śmieszne jest to, że gra wydana została najpierw na PlayStation 2, gdzie otrzymała tytuł najlepiej sprzedającej się gry na tę platformę, potem trafiła na Xboxa, potem na PC-ty, później na telefony i tablety, jeszcze później, czyli rok temu na Xbox 360, a teraz po tylu latach na PlayStation 3. Jak widać, droga San Andreas po platformach jest wybitnie kręta.
Pamiętacie, jak w pierwszych odcinkach nabijałem się z Predatora w Mortal Kombat X? No, czy tam 10? Pamiętacie. No to twórcy nie poszli po rozum do głowy. Ale jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć i B. Warner Bros. I NetherRealm Studios zapowiedzieli Kombat Pack 2, gdzie do puli wojowników dołączy znany z serii Bo' Rai Cho. Znajdziemy tam też Triborga. W pierwszym Kombat Packu znalazł się Jason z piątku 13 oraz Predator. W drugim natomiast dołączają do nich kumple z klasy Leatherface z teksańskiej masakry piłą mechaniczną i... Tak, Xenomorph. W sensie obcy. Ubisoft zaserwował nam z okazji The Game Awards kolejny trailer z Far Cry Primal, w którym prezentuje różne żyjątka, które będą starały się uprzykrzyć życie żyjątkom, którymi sterować będziemy my. Do tego opublikowano też po pierwsze, z czego składać się będzie kolekcjonerka, a będzie to gra, słowniczek Wenji, czyli języka używanego w grze, mapę świata, soundtrack, steelbook, pudło kolekcjonerskie, dodatkowe misje w grze oraz dodatkową broń. Podano też datę premiery, a będzie to luty przyszłego roku. Wciąż przy TGA, tym razem na celownik brane jest jednak studio Telltale. Po grach w świecie The Walking Dead, czyli sezonie pierwszym i drugim oraz 400 Days, twórcy z okazji TGA opublikowali teaser nowego projektu w tym świecie, a mianowicie The Walking Dead Michonne.
Not everyone deserves saving.
Akurat jeśli mówimy o Telltale i The Walking Dead, nie musimy mieć tutaj obaw co do tego, że coś spartolą. Nieco więcej obaw mają jednak fani Batmana, bo te same studio zapowiedziało stworzenie przygodówki właśnie w tym uniwersum. No, ciekawe.
From Software ponownie serwuje swoim fanom potężny kawał dobrego zwiastunu. Kilka dni temu opublikowali nowy trailer zapowiadanego na 12 kwietnia 2016 roku Dark Souls 3. Poza trailerem jest też 4-minutowy gameplay, który po prostu trzeba obejrzeć. Trailer zobaczycie tutaj. Link do gameplayu znajdziecie w opisie pod filmem. Bethesda Softworks ogłosiła, że nie tylko ci, którzy kupili Wolfensteina, będą mogli zagrać w Alfę Dooma 4. Jeśli jesteście zainteresowani, wystarczy odwiedzić oficjalną stronę, link pod filmem i wypełnić formularz, podając swój adres e-mail. Reszta to już kwestia szczęścia. Póki co lipę mają pececiarze, bo chętnych było zbyt wielu, ale konsole są wciąż otwarte. Oto kolejny przykład, gdzie gry komputerowe zaczynają wiele znaczyć nie tylko w telewizji, ale również w sporcie. 12 grudnia na MGM Grand Garden Arena na 194. gali UFC w pojedynku zmierzy się dwóch zawodników, Jose Aldo i Conor McGregor. Nie będą walczyć jednak tylko o kasę, tytuły czy sławę. Głównym powodem pojedynku i celem zwycięstwa będzie mistrzostwo wagi piórkowej oraz miejsce na okładce EA Sports UFC 2. I przyznam szczerze, że takie szaleństwo mi się podoba.
I na koniec ponownie o The Game Awards, tym razem znowu w kwestii skandalu na płaszczyźnie Hideo Kojima i Konami. O co chodzi? Wszyscy wiemy, jak wyglądają stosunki Konami z twórcą Metal Gear Solid. Stan otwartej wojny to już fakt. Niestety jeszcze przez pewien okres czasu Hideo obowiązują warunki umowy, jakie miał z Konami. Efektem tego jest to, że studio, w którym Hideo spędził kawał życia, zabroniło mu poprzez prawników pojawić się na The Game Awards 2015. Całą sytuację po mianowaniu Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain grą akcji roku skrytykował Geoff Keighley, host programu.
Mr. Kojima had every intention of being with us tonight, but unfortunately he was informed by a lawyer representing Konami just recently that he would not be allowed to travel to tonight's awards ceremony to accept any awards. He's still under an employment contract, and it's disappointing, and it's inconceivable to me that an artist like Hideo would not be allowed to come here and celebrate with his peers and his fellow teammates such an incredible game as Metal Gear Solid 5. But that's the situation we're in. Hideo is in Tokyo right now watching the show, so we want you to know, Hideo, that we're thinking of you, and we miss you. We hope to see you at the Game Awards 2016.
Statuetkę odebrał aktor wcielający się w postać Snake'a, Kiefer Sutherland. Ale to nie koniec historii. Na szczęście osoby, które brały udział w produkcji, również szybko się skrzyknęły i na scenie stanęła Stephanie Joosten, twarz i głos Quiet, która zaśpiewała motyw przewodni gry. Piosenka zadedykowana została właśnie Hideo Kojimie. I tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja zostawiam was z, jak widać, stremowaną Stephanie i się z wami żegnam. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Bird in the sky, carry these words for me. Life tasted sweet. It let me live, let me breathe. Love hurt so bad, but still Saved my soul. Flowers of a brighter past, they bloomed so free beneath the sun. Memories, I want to give them to you so you can see what we left there when all hope bleeds out. What remains is doubt. Could have left it all for you, for tomorrow. As your time draws near, will you live in fear? Could have left it all for you, but we let go.